Katarzyna Magiera, witam Państwa w środę dwudziestego ósmego maja ze studia telewizji Imperium przy ulicy Floriańskiej i zapraszam na codzienne wydanie wiadomości. A dziś w programie. Studenci Politechniki Śląskiej budują bolid spalinowy, który będzie reprezentował Śląsk we Włoszech.
On będzie posiadał jednostkę napędową z silnika Hondy C B R sześćset o mocy stu dwudziestu koni mechanicznych.
Blisko setka uczniów z gliwickich szkół podstawowych wzięła udział w sportowym konkursie, by pokonać agresję.
Tłumy chłopaków piłka nożna, no co tu dużo gadać.
Jest szansa, że budynek po dawnej centrali nasiennej, który znajduje się przy drodze prowadzącej z Gliwic do Pyskowic, przestanie straszyć. Rozpoczęła się częściowa rozbiórka zrujnowanego obiektu. Na początek zdemontowana ma zostać część magazynowa. Nie wiadomo na razie, co stanie się z wyższym budynkiem, na dachu którego znajdują się między innymi anteny G S M. czterysta metrów długości i pięć metrów szerokości. Tyle ma mieć nowa droga, która połączy ulicę Andersa i Kozielską. Z D M rozpisał przetarg na budowę łącznika oraz zmodyfikowanie skrzyżowania ulic Andersa i Mieszka Pierwszego, gdzie pojawią się światła. Inwestycja, która została zapisana w miejskim planie zagospodarowania przestrzennego, ma ułatwić życie mieszkańcom i skrócić czas dojazdu do mieszkań. Wygrała pogoda. Wtorkowy mecz wyjazdowy, w którym Piast Gliwice miał zmierzyć się z Widzewem Łódź, przerwano w dwunastej minucie. Wszystko z powodu burzy, jaka przetoczyła się nad łódzkim stadionem. Decyzją Ekstraklasy spotkanie ma zostać dokończone dziś, czyli dwudziestego ósmego maja o dwudziestej trzydzieści w Łodzi. Błyszcząca grafitowa karoseria, dwieście pięćdziesiąt kilogramów wagi i dobre przyspieszenie. To główne cechy bolida, nad którego stworzeniem pracują studenci Politechniki Śląskiej. I choć uczelnia ta może poszczycić się już dwoma innymi bolidami, ten tworzony przez Polsl Racing będzie różnił się od dotychczasowych.
Nasz bolid jest bolidem spalinowym i tutaj dużo bardziej liczą się osiągi, osiągi powiedzmy takie sportowe tego bolidu, czyli przyspieszenie, prędkość maksymalna, zwrotność. Te parametry tutaj przeważają i na nie jest jakby położony nacisk. On będzie posiadał jednostkę napędową z silnika Hondy C B R sześćset o mocy stu dwudziestu koni mechanicznych, ramę stalową, poszycie kompozytowe. Masa tego bolidu będzie mniej więcej dwieście pięćdziesiąt kilogramów i szacujemy, że jego przyspieszenie do stu kilometrów na godzinę będzie rzędu czterech do czterech i pół sekund do setki.
Bolid spalinowy będzie już w sierpniu reprezentował uczelnię na zawodach Formuły Student na torze Riccardo Paletti koło Monzy we Włoszech. Będzie, o ile powstanie, gdyż jego przyszłość nie jest jeszcze jasna.
Żeby powstał, muszą, muszą nas wesprzeć sponsorzy. I tutaj Jest to bardzo trudne zadanie, trzeba się liczyć z tym, że jednak przy tak złożonym, ambitnym projekcie jak wyprodukowanie prototypu samochodu sportowego jest to bardzo znaczące, żeby jednak także można było pozyskać tych sponsorów finansowych, o co, o co walczymy.
Młodym inżynierom do zamienienia projektu bolida w realną maszynę brakuje około pięćdziesięciu tysięcy złotych. Gra warta świeczki, choćby dlatego, że kierowcą bolida może zostać każdy.
Bolid jest budowany na dziewięćdziesiąt pięć procent populacji. Każdy powinien się do niego, a przynajmniej ogromna większość ludzi powinna się do niego zmieścić. Oczywiście kierowcą będzie najlepszy z nas, osoba o najlepszych umiejętnościach, no i ewentualnie jeżeli będą dwie takie osoby, to o najmniejszej wadze. Tutaj waga ma bardzo duże znaczenie, im mniej, im bardziej zejdziemy z wagi, tym lepsze osiągi możemy uzyskać.
Na podstawie pewnych zajęć został wytypowany już pewien zespół, czy stworzył się pewien zespół młodych, ambitnych ludzi, którzy są już bardzo zmotywowani i chcą, chcą pracować dalej i dojść do efektu finalnego, którym będzie właśnie produkcja tego bolidu. Na razie jesteśmy na etapie, kończ, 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 zakończyliśmy praktycznie projekt, projekt tego bolidu. Przechodzimy właśnie do fazy budowy prototypu.
Studenci nie tracą wiary i snują kolejne plany. W sierpniu Włochy, a we wrześniu udział w rajdowych mistrzostwach Polski.
Blisko setka uczniów z gliwickich szkół podstawowych wzięła udział w kolejnej edycji międzyszkolnego konkursu sportowego, w którym dzieci musiały wykazać się nie tylko talentem sportowym, ale i umiejętnością pracy w zespole.
Piłka nożna, gra w siatkę czy bieg na czas. Właściwie obojętnie co, grunt, że w grupie. Bo to właśnie wspólna praca pomaga w rozładowaniu agresji. Ideą międzyszkolnego konkursu sportowego była bowiem walka z agresją. Organizatorzy turnieju zapewniają, że nic tak nie koi nerwów jak zdrowa rywalizacja sportowa. Uczniowie turniej polubili, ale o agresji mają nieco inne zdanie.
Osobiście ja się znajduję bardzo dobrze, nie wiem jak tu
Bardzo miła atmosfera. Bardzo fajnie.
Ale co dzisiaj robicie?
No, różnie biegamy.
skaczemy.
Gramy w nogę.
A to pozwala wyładować, no, agresję, jakiś stres ewentualnie?
Proszę pani, niestety nie.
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 To co w takim razie pomaga?
Na przykład um, wyładowanie się na właśnie albo koledze, albo na jakimś worku treningowym. To, to wyładowywuje energię.
To, to pomaga. Tak.
Albo w poduszkę, albo wykrzyczecie w poduszkę.
Albo zabawa, zabawa na placu zabaw.
W konkursie udział wzięło łącznie piętnaście zespołów sportowych z gliwickich szkół podstawowych. Na zwycięskie drużyny czekały puchary. Uczniowie z dawnej dwunastki okazali się najlepsi.
W konkurencjach indywidualnych zajęli czołowe lokaty.
W skoku w dal dwa pierwsze miejsca, w biegu na sześćdziesiąt metrów jedno pierwsze miejsce, w pływaniu drugie i trzecie miejsce, więc jestem bardzo zadowolona, tym bardziej, że wszyscy ci uczniowie są uczniami szkoły, nie szkoły, tylko klasy pływackiej, piątej A naszej klasy pływackiej. Jeżeli ich zainteresować i dobrze zorganizować, to się interesują. A, a tak z własnej woli, no to wiadomo, no tłumy chłopaków, piłka nożna, no co tu dużo gadać.
A dziewczyny?
No dziewczyny, dziewczyny różnie, dziewczyny, ja mogę powiedzieć z własnego doświadczenia, mam siedemdziesiąt pięć dziewczynek w zespole tanecznym, więc dziewczyny taniec.
W dzisiejszym wydaniu wiadomości to już wszystko. Żegnam się z Państwem i przypominam, że telewizja Imperium jest dostępna w sieci kablowej Imperium Telecom. Można oglądać nas również na żywo przez całą dobę na stronie t v imperium kropka p l. A na kolejne wydanie zapraszam już jutro o tej samej porze.